Dzień dobry. Dzisiaj zrobimy nawóz do roślin, naturalny nawóz z pokrzywy. Aby taki nawóz przyrządzić, potrzebna będzie butelka wody, najlepiej od stałej wody, rękawice ogrodnicze, najlepsze, tak żeby nas pokrzywa nie poparzyła. Najlepiej jakiś nóż, widelec z trzonkiem takim, który nam pomoże upychać liście pokrzywy do wody. No i oczywiście pokrzywa. Najlepsza jest pokrzywa zebrana przed kwitnięciem. Zbiera się je górne pędy, świeżą taką pokrzywę z pędami. Korzonek sobie obetniemy i bardzo łatwo nam wchodzi taka pokrzywa do butelki, a końcóweczkę jej wpychamy czcionkiem nożem. Coś o pokrzywie. Pokrzywa to bardzo bogate źródło różnych substancji, także odżywczych dla człowieka. Pracowałem swego czasu w Instytucie Kardiologii i tam lekarze przyrządzali sobie sałatkę ze świeżych pokrzyw. Dodawali do tego kwasek cytrynowy, troszkę octu balsamicznego i tą sałatkę brrr, zajadali jako bardzo zdrową, zawierającą liczne witaminy, bo pokrzywa oczywiście zawiera w sobie witaminy A, C, B dwa, K dwa, a także kwasy. Ten właśnie parzący nas kwas to jest kwas mrówkowy, kwasy żywiczne, które właśnie będą działać bójczo na różne patogeny żyjące w doniczkach naszych domowych kwiatów. I teraz coś o takim strasznym potworze, który niszczy nam rośliny, którego możemy przynieść nawet ze sklepu zakupioną rośliną. Jest to ziemiórka. Ziemiórka to jest owad latający, niewielki, który w zasadzie nie jest szkodliwy dla roślin, Ale jaja z larwy tych ziemiórek, które znajdują się w ziemi poprzez złożenie przez taką ziemiórkę latającą jaj, taka jedna ziemiórka może złożyć około stu jaj. No i te larwy, wyobraźcie sobie, są większe od tych latających ziemiórek, bo dochodzą na do dwunastu milimetrów. W ziemi je jest bardzo trudno dostrzec, ponieważ one są przezroczyste i mają tylko czarny łeb. W ziemi zupełnie niewidoczne. Są sposoby takie, żeby yy, sprawdzić, czy w, w glebie, w ziemi lub w, w roślinie, którą świeżo zakupiliśmy, znajdują się ziemiórki, larwy, przepraszam, ziemiórek, poprzez położenie na powierzchni gleby przekrojonego na pół ziemniaka lub grubego plastra ziemniaka. I następnego dnia, gdy podniesiemy plaster, możemy zauważyć, jeżeli będą w tej glebie, ziemiórki, te larwy. One są, mimo to, że one są prawie przezroczyste i, i mają te czarne y, łebki, y, to jednak można je dostrzec. Ja takowe dostrzegam niestety w swoich domowych roślinach, a także tych na zewnątrz. Dlatego postanowiłem stworzyć naturalny środek do zwalczania ziemiórki, znaczy generalnie larwy ziemiórek. Ponieważ zawarty w pokrzywie kwas mrówkowy, czyli w ogóle kwasy żywiczne, acetylocholina, histamina, serotonina, to wszystko nie tylko niszczy nam te larwy, ale także dobrze wpływa na rozwój naszej rośliny. Teraz ważna rzecz, żeby zbierać te pokrzywy przed kwitnięciem. Ja zebrałem te pokrzywy na skwerze między ulicą Lewartowskiego a Andersa na wewnętrznym podwórku, bo to też istotne, żeby za blisko ruchliwych jezdni nie zbierać, ponieważ mogą zawierać metale ciężkie i ołów szczególnie. Taką pokrzywę e, oczywiście podkreślam, przed kwitnięciem zrywamy. Możemy upychać, tak jak tutaj pokazałem, do butelki. I gdy woda się zazieleni, następnego dnia już to zazwyczaj się dokonuje, tą wodą podlewamy doniczki, które mogą być za, zainfekowane właśnie larwami ziemiórki.
Gdy nawóz dłużej trochę postoi i liście zaczną w tej wodzie już butwieć, to działanie już antylarwowe na ziemiórki jest mniejsze, ale wtedy mamy wspaniały nawóz naturalny do, dla rozwoju roślin. Także pamiętajcie, przez pierwsze parę dni podlewamy, żeby zniszczyć larwy ziemiórki. Następnie, jak trochę dłużej postoi, nic nie szkodzi, podlewamy, żeby nam wzbogacić składniki żywnościowe rośliny. No ale za dużo też nie podlewajmy, ponieważ ziemiórka uwielbia temperaturę y, taką powyżej dwudziestu stopni i środowisko wilgotne. Ona się wtedy świetnie się rozmnaża. Zazwyczaj rozmnaża się w donicach, gdzie jest przemoczona ziemia. Także y, trzeba z tym podlewaniem też uważać. Y, powiem takie jako ciekawostkę, że młode pokrzywy można przyrządzić pod, y, podobnie jak szpinak na sałatkę. Dodaje się je także do zup, a cienko pokrojone y, listki do y, sałatek jarzynowych na przykład. Dzięki temu wzrośnie wartość odżywcza tych przygotowanych potraw. Y, pomimo tych licznych witamin, związków takich jak fosfor, żelazo, siarka, potas, jod, krzem, to jednak nie zawsze pokrzywa i jej składniki są zdrowe dla ludzi, a przeważnie dla kobiet mających problemy z chorobami dróg rodnych. Nie zaleca się stosowania pokrzywy przy nowotworach macicy, krwotokach różnych z dróg rodnych spowodowanych polipami lub przy przewlekłych chorobach nerek. I to trzeba pamiętać. Natomiast dlatego najlepiej <laughs> podlewać się rośliny, które będą nam, mam nadzieję, dobrze rosnąć. Dzięki naszemu naturalnemu nawozowi, przygotowanemu, przygotowanemu samemu. Przy okazji wyrwiemy trochę chwastów z naszych skwerów, a zyskają na to oczywiście rośliny i nasz portfel, ponieważ chemiczne środki zwalczania ziemiórki są dość drogie i nie są wskazane ze względu na owady latające jak pszczoły, prawda? Które są bardzo pożyteczne. Pozdrawiam z Muranowa, kłaniam się.